Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Unity Assets Extractora, ten do rozpakowywania plików yy, tekstur no, w tej grze Flashing Lights. No więc jeżeli się odcinek wam spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Dobrze, jak już zauważyliście, zrobiłem nawet mundury policyjne, więc też je udostępnię, ale jeszcze robię te nadmorskie. Już wam pokażę, że które o te białe, podmienię je, to znaczy zrobię i podmienię. To macie takie. No, dobra. To więc ja wam udostępnię, jak dokończę. To teraz wyłączę grę, żeby wam pokazać, jak to wszystko zainstalować. Radiowozy już ogólnie udostępniłem na tą stronę, więc link macie do niej w opisie. Dobra, to ja wychodzę z gry. No i włączamy internety, tak. Ładuj, ładuj. Dobra, już znalazłem link. Wkleję go. No i to jest ta moja strona, tak jak już mówiłem w poprzednich moich odcinkach. No, zmieniłem ten plik, bo tamten się okazał błędny. To już macie poprawny, już tu zaktualizowałem stronę. W modyfikacjach już wam pokażę coś. Udostępniłem wam te polskie radiowozy. No, uniformy udostępnię, ale później jak dokończę te nadmorskie, tak jak mówiłem. Po prostu sobie pobieracie i otwieracie tam. Ale chodzi o Assets Bundle Extractora, no to tutaj naciskacie. I na Mediafire go już udostępniłem, więc stąd tylko pobieracie. Zapisz plik.
Dobra, zanim się pobierze, to zrobię cięcie. No już plik się pobrał, więc naciskacie po prostu na to. Już tu się wam otworzy. I macie taki folder i go po prostu przenosicie na pulpit, tylko nie wiem. O, dobra. Po prostu go przenosicie na pulpit. Taki macie folder. I co teraz? Teraz wchodzicie w to. I tu macie taką aplikację Assets Bundle extractor. To robicie sobie skrót do niego. Utwórz skrót. No i skrót sobie przerzucacie na pulpit. Ja już go mam, to nie muszę tego robić. No i to wszystko. No i teraz możecie podmieniać pliki. Oczywiście nie będę teraz wam wszystkiego pokazywał, to teraz powinien się wam pokazać link do poprzedniego filmu, jak instalować modyfikacje. To już sobie powinniście poradzić z tamtym filmem. No jak widzicie, wszystko chodzi poprawnie, nic się nie zacina. O. I wybieracie główny folder gry i plik Resources Assets. No ten otwieracie. No i tutaj wszystkie tekstury, co tam chcecie, sobie podmieniacie. Dobra, no to link do tamtego filmu macie w opisie. Oczywiście nie zapomnijcie zaznaczyć ankiety. No jeżeli odcinek się wam spodobał i wam pomogłem, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. No trzymajcie się, cześć.